Dzień dobry ze słowem 30 października w środę, kochani. Dzisiejsza Ewangelia może brzmieć dla nas... Nieco złowieszczo, ale zaczyna się od obrazu bliskości z Panem Jezusem, bardzo bliskiej relacji. O tym dzisiaj będzie mówił Ojciec Michał. I tę bliską relację możemy budować przez różanie. Co tym pamiętajmy, to już przedostatni dzień szczególnie poświęconego Różańcowi miesiąca października. Chwytajmy za różańce o tej modlitwie, pamiętajmy. I przechodzimy do dzisiejszej Ewangelii. Z ewangelii według Świętego Łukasza. Jezus przemierzał miasta i wsie, nauczając i odbywając swą podróż do Jerozolimy. Raz ktoś go zapytał, panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? On rzekł do nich, usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie zdołają. Skoro pan do mu wstanie i drzwi zamknie, wówczas, stojąc na dworze, zaczniecie kołatać do drzwi i wołać. Panie, otwórz nam, lecz on wam odpowie, nie wiem, skąd jesteście. Wtedy zaczniecie mówić, przecież jadaliśmy i piliśmy z tobą i na ulicach naszych miast nauczałeś. Lecz on rzecze, powiadam wam, nie wiem, skąd jesteście. Odstąpcie ode mnie wszyscy, którzy dopuszczacie się niesprawiedliwości. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, gdy ujrzycie Abrahama, Izaaka i Jakuba i wszystkich proroków w Królestwie Bożym, a siebie samych precz wyrzuconych. Przyjdą ze wschodu i zachodu, z północy i południa i siądą za stołem w Królestwie Bożym. Tak oto są ostatni, którzy będą pierwszymi i są pierwsi, którzy będą ostatnimi. Ziarenko słowa wybrane dla nas na dzisiejszy dzień przez Ojca Michała brzmi następująco. Jezus przemierzał miasta i wsie, nauczając i odbywając swą podróż do Jerozolimy. Obraz, który płynie z dzisiejszej Ewangelii to obraz Jezusa, który przechodzi koło twojego domu, koło twojego miejsca pracy, przechodzi koło ciebie. Przechodzi przez te same ulice miast, przez które ty przechodzisz, obraz Jezusa, który jest zanurzony w Twoją rzeczywistość i przychodzi tutaj, żeby Ci opowiadać o swoim Ojcu i o Jego Królestwie. Uciesz się tym widokiem, uciesz się tą bliskością. Panie Jezu Chryste, proszę Cię, bądź obecny w życiu każdego z nas. Ty żyjesz i królujesz na wieki wiek. I wiek. Podziel się swoją intencją naszej dzisiejszej modlitwy. Na każdy komentarz, na każdą intencję odpowiadamy Słowem Bożym, fragmentem Pisma Świętego wybranym specjalnie dla Ciebie, z fragmentem, który będzie dla Ciebie wsparciem. Do usłyszenia.